100 lat, 100 lat, niech żyje FIFA Ultimate Team nam! 100, niech żyje nam! Ultimate Team! Tak! <laughs> Okej, myślę, że odpowiednio się ubrałem, bowiem to 8. rocznica, także wszystkiego dobrego, samych ciekawych, spoko graczy, no i jak najmniej lagów na serwerach. Także wszystkiego dobrego, możecie teraz zdmuchnąć świeczkę. No ale słuchajcie, co to byłyby za urodziny bez prezentu, także ode mnie taki skromny upominek, pozwolę otworzyć sobie. Co my tam mamy? Kartę przedpłaconą, także pamiętajcie, że FIFA Points możecie kupić w sklepach Xbox, korzystając na przykład z kart przedpłaconych, które z kolei możecie znaleźć w sklepach z elektroniką. No dobra, słuchajcie, ale w tytule jest wyraźnie pack opening, także słuchajcie, paczki za 35 tysięcy, póki co 5, jedziemy. Miejmy nadzieję, że coś się trafi, no urodziny musimy tutaj trafić coś dobrego i w pierwszej paczce mamy Juan Frana, ale pamiętamy, mamy jeszcze 4. Druga paczka się już otwiera, uwaga, uwaga. Nie ma tutaj wysoko overallowej karty, ale mamy Luisa Gustavo 82. Spoko. Myślę, że spoko. No ale słuchajcie, liczymy na walkout, liczymy na jakiś walkout. W te urodziny chcemy trafić coś ciekawego. Jeszcze nie teraz, ale mamy jakiegoś emotma! I kto to jest? Słuchajcie, to jest Groteska! Ciekawa, ciekawa karta. Przede wszystkim iMod, także coś się dzieje w te urodziny. Zobaczmy, ile jest warty. Okej, już miłe zaskoczenie. Aha, nie mogę wystawić wam pełną listę transferową. iMod to iMod, nie drążmy tematu, jeszcze dwie paczki przed nami. Dobra, teraz będzie walkout. No i nie dobra, czyli to ma być w ostatniej paczce, rozumiem, to ma być w ostatniej paczce, a tutaj Walencja. No i lecimy do tego walkoutu. No dobra, także ostatnia paczka, zobaczmy, czy będzie walkout. Słuchajcie, ekran się zatrzymuje, ekran się zatrzymuje, czyli będzie walkout. Nie, no dobra, to był troll. To był troll, Carvalho. Ale to nie koniec.
Later.
Okej, otwórzmy sobie jeszcze tak 5 paczek za 25 tysięcy. Dajmy jeszcze szansę sobie na jakiś ciekawy traf, także lecimy. To są paczki, w których 3 zawodników będzie rzadkich. No i zobaczmy, czy coś trafi się ciekawego. Mieliśmy iMotma, a tutaj no nie takie trafy. No to może teraz kolejna paczka. Jeszcze nie tym razem, jeszcze nie tym razem. SPD, Xabi Alonso. Ale dajcie coś lepszego. Dobra, wyczuwam walkout, słuchajcie. Ale w następnej paczce, ale w następnej paczce, a my trafiamy sobie Llorente. Jeszcze dwie paki do końca, a tu nadal nic. Nadal nic, chociaż Marquinhos. Marquinhos to ciekawa karta, coś tam zawsze warta. Dobra, słuchajcie, ostatnia paczka, bo trzeba iść, jeść tort. Także lecimy. Słuchajcie, lecimy. Ostatnia paka. Będzie coś mocnego. Uwaga.
Słuchajcie, mam nadzieję, że film wam się podobał. Jeśli tak, to strzelcie lajka dla zasięgu. No jeżeli wam się podobało i chcecie więcej, no to oczywiście subskrybujcie. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnych filmach. Hej!
Storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left.